Witam wszystkich serdecznie. Dziś trochę przestało już wiać. Co prawda wieje, bo wieje, ale nie to, co się działo wczoraj i przedwczoraj. No tak potwornie wiało, zresztą co tu mówić, w całej Polsce wiało, a ja jeszcze mieszkam na Pomorzu Środkowym. Także u nas tutaj dość mocno hulał wiatr, ale o co chodzi? Nie o wietrze, a o słońcu. Trochę słonko wyszło, są chmury, ale postanowiłem sobie tak na szybkiego złożyć kolektor i zobaczyć, czy cokolwiek tych promyków łapie. I przystępuję do składania. Tu mam te wszystkie rurki. No i teraz będę musiał je wydłubać i po kolei powkładać. A najpierw kielichy. Te plastikowe, takie rozkręcane, co Wam pokazywałem. To muszę podkręcać. O, w ten sposób. Tutaj postawię, żeby było widać. No te słońce tak raz jest, raz nie ma. Ale ewentualnie złożę wszystko do kupy, a ewentualnie jak właśnie słońce wyjdzie, to wystawię na zewnątrz i sprawdzę, jak to te promyki nam łapie. O, to się bardzo fajnie montuje. Szybko. Jednak chyba będę musiał to montować na poziomo, bo będzie problem z wkręceniem tych kielichów. Tak mi się wydaje. Tu mam przygotowaną wodę. To jest woda z płynem do naczyń. Zaraz pokażę po co. W tym miejscu są takie silikonowe uszczelnienia i próbowałem już na sucho, to tak tempo strasznie wchodzi. A jak posmaruję sobie wodą z płynem, to myślę, że to będzie lepiej wchodziło. A zaraz, zaraz się przekonamy.
No i pierwszą rurkę. No, otwórz mi się tutaj ładnie. I tu też przesmaruję rurkę. Lekko. Tak. O, jak pięknie weszło. A bez tego wchodzi tak dość ciasnawo. No i zobaczymy tu, czy pasuje. No i tu pięknie wchodzi tak samo. I cała rura jest sztywno. Tak jak powinna być. Dobra, no to jedziemy z następną. Trzeba się śpieszyć, bo to kurczę, słońce niedawno wyszło, a zaraz zajdzie. Jest za 22, czyli za 20 czternasta. A całe te rury zakurzyły się, leżą w tym garażu. O, ta już, o kurna, że mnie potłukł. Mamy.
No to możemy iść. Ale wyszliśmy, to by było wszystko powyrywane. A ja patrzyłem tam na dół, do muru. To siatki pół było, brakowało.
I następna. A już tu te korki dam wszystkie z tej strony, żeby mi się to nie walało. Teraz tak. Taka przyszła mi myśl do głowy, bo zrobiłem ten kolektor głównie w formie eksperymentu. Ale o co chodzi? Mam taki zamysł, aby ten kolektor przesłać koledze z kanału Marcin Marcin. To jest taki kolega, jak to się mówi po fachu, podobnej tematyki mamy kanały. Też jeździ rowerami, majsterkuje, takie różne cuda. Jest też taki trochę walnięty, podobny do mnie, ale ja takich ludzi lubię. Nie lubię uporządkowanych i ułożonych, tylko bardziej, jeżeli już z kimś jakieś kontakty utrzymuję, czy jak to się mówi, przyjaźnie, czy koleguję, to raczej z takimi lekko świrniętymi jak ja. I tak sobie pomyślałem, że ten kolektor prześlę temu mojemu koledze.
Jak ktoś jego kanał śledzi, a nie śledzi, to proponuję tam zajrzeć, bo naprawdę ciekawe rzeczy pokazuje. No i w ogóle jest ciekawym człowiekiem. I ten kolektor, myślę tak, no złożyć po prostu na słonko go wystawić, nie podłączać go do całego systemu ogrzewania do domu. Nie będę jednak wiercił tych dziur w ścianie, bo co innego planuję na tym tarasie, gdzie jest zainstalowany jeden kolektor do ogrzewania wody i jeden ten powietrzny. Coś innego, ale to opowiem w przyszłości. I ten kolektor właśnie zamierzam wysłać Marcinowi. On ma taką zrobioną, zbudowaną przez siebie szopkę, której ma taki, no można powiedzieć, taki warsztat swój. Tam robi te wszystkie swoje rowery, te przeróżne rzeczy. Ona jest na zewnątrz i z tego co wiem, ona jest nie ogrzewana niczym. I tak myślałem, żeby po prostu, tylko właśnie nie wiem, nie kontaktowałem się w tej sprawie, bo w sumie niedawno mi to wpadło do głowy. Jaką ma usytuowane ściany. Najkorzystniej by było, gdybym miał na jedną chociaż ścianę usytuowaną na południe, czyli żeby słońce świeciło na południową stronę, żeby ten kolektor w ogóle zdał swój egzamin. Ja mu ten kolektor, oczywiście jeżeli będzie chciał, ja nie wiem, to są moje takie zamysły, dopiero do niego napiszę, nie wiem, czy obejrzy ten film, no. Czy będzie chciał. I myślę, że taki kolektor u niego by się sprawdził. Wiadomo, że nie da takiej na szopce, bo to wiadomo, to jest, stoi na gruncie, nie jest tam nawet niczym ocieplone. Myślę, że nawet gdyby ocieplił od wewnątrz, nawet piątką styropianem, to już by to dużo dało, nawet bez kolektora. Ale jeżeli by ocieplił chociaż piątką styropianem, czy nawet dałby między krokwie, jak to jest budowane, płytę OSB, czy cokolwiek i czymś to wypełnił, czy granulatem styropianowym, czy wełną mineralną, czy nawet niczym, po prostu by była ściana ta z desek, płyta OSB i w środku pustka. No nie byłaby to próżnia, ale by była pustka, zawsze by to trochę tego ciepła zatrzymywało. To taki kolektor, jeżeli będzie wiadomo, bo to takie pytania, a co jest w nocy, a jak grzeje, jak jest pochmurno? Jak w nocy, no to nie grzeje, to jest normalne, jak jest pochmurno, też nie grzeje. Jak świeci słońce, mróz może być minus 20, a to wtedy grzeje. I jeżeli on by sobie go zainstalował na tą ścianę, to po prostu zawsze by mu te ciepełko do tej szopki dmuchało. Nie miałby, przypuśćmy przy minusowej, no niech będzie minus 5 stopni, to w tej szopce by tam nie miał też, bo wiadomo, jak taka szopka stoi na zewnątrz, jest minus 5 na zewnątrz, na dworze, to i w tej szopce będzie niewielka różnica. Ale wtedy nawet, jeżeli jest słoneczny dzień, jest minus 5, taki kolektor, myślę, że na taką szopkę powinien wystarczyć, dać mu jakąś znośną temperaturę, taką do pracy.
I tak właśnie sobie myślę, że mu go prześlę, o ile będzie chciał. I on sobie go wypróbuje. Jak będzie mu pasował, to dobrze. Jak nie będzie pasował, no to zrobi z nim, co będzie chciał. No dobra, to kończymy tutaj. Następna rurka. O, tu woda cieknie, to z tego eksperymentu, co robiłem, zalewając go wodą. Kurczę, taka chmura wielka naszła. Nie wiem, czy cokolwiek z tego mojego eksperymentu dzisiaj wyjdzie. No zobaczymy. Jak nie, to postawię już złożone. Jak te słońce wyjdzie, to wtedy sprawdzę. A mówię, tego roku to jest naprawdę z tym słońcem tak fatalnie. Przyznam szczerze, że nie pamiętam takiej zimy, że praktycznie więcej pada deszcz i wieje wiatr, jak jest śniegu, mrozu i słońca. Bo z reguły tak jest, jeżeli jest mróz, to jest słońce. A w tym roku jakoś tak byle jak. No, jesteśmy na półmetku. Zaraz tu mam jakiś kwitek. To jest. Co kupiłem? A, kantówka strugana, <laughs> czyli to po prostu te listwy. Dobra, to położymy tu. To do garażu. Garaż zamknę, bo co chwilę mi się wentylator włącza od kotła i hałasuje strasznie. No wyłaź mi tu, wyłaź. Dobra, wskoczyło. O, pięknie, ładnie.
I jeszcze trzy rurki zostały. No niby były w kartonie, a zakurzone jak cholera. No co mi tu nie chce wejść? Dobra, skoczyła. Kurczę blade. Trzeba siły tutaj, żeby wepchnąć. Dobra, jest. No na sucho by to nie weszło. Za Boga. No i ostatnia. O, i słonko zaczyna wychodzić. Jak na zawołanie. O, to ładnie skoczyła. Dobra, także mamy to zrobione. Tą wodę to mogę w sumie wylać, bo już niepotrzebna. Tak. I teraz gdzie to postawić? Tu mam takie miejsce z boku. Tylko przydałby mi się jakieś tutaj kurcze blade. Chociaż nie, raczej nic nie powinno się stać. Dobra, biorę to. Teraz będzie ważyło trochę, chyba. O. Nie, nie jest takie ciężkie, ja wiem. Może z 15 kilo, może mniej. No i patrzcie, znowu jak na złość zaszło. Chmursko takie sine wielkości Ukrainy. Tu oparłem o ścianę. Nie wiem, czy ten pieniek nie będzie słońca zasłaniał. Dobra, to w takim razie czekamy, aż wyjdzie nam słońce. Chcę zobaczyć po prostu, Bo tutaj, o, pokażę Wam, tu są te dwa wyjścia na zasysanie zimnego powietrza i na wydmuchiwanie, nie wiem jak powiedziałem, <laughs> zimnego powietrza czy ciepłego, no zimnego, no to jest na zasysanie zimnego, zresztą może być odwrotnie, to nie ma znaczenia. No a tamtędy już ma te ciepłe wychodzić i tu są przewody plus minus. Są dwa wentylatory włożone, takie zwykłe od PC, tak chłodzą nam w środku w komputerze. Ale myślę, że jeżeli słonko nadejdzie, to mimo wszystko grawitacyjnie i tak te powietrze powinno być wypierane gorące do góry. I włożę po prostu rękę i zobaczę, czy w ogóle jakiekolwiek powietrze tam ciepłe idzie. O, coś wychodzi słonko, tylko to nie jest ten sposób, że wyjdzie i od razu się robi gorące. To chwilkę musi potrwać. Kurde, całe to jest zakurzone, cholera. Ara, nie będę wycierał. To tylko tak chcę po prostu zobaczyć. No i tak jak myślałem, chyba mi tutaj ten pieniek... Nie, chyba nie będzie zasłaniał słońca. No idzie niestety następna chmura i to jeszcze chyba większa. No co, parę minut dopiero tu stoi na tym takim mdłym słońcu. No i wiatr jest, tu mi wdmuchuje zimne powietrze, jest w granicach 3-4 stopni Celsjusza. No i słońce już... Kurczę, która to jest? Ej, nie widzę tu w słońcu. No, to już jest po 14. Ale powiem Wam, że wkładając rękę, wentylatory nie są podłączone, ale czuć, że idzie ciepłe powietrze. Ja myślę, że coś z tego będzie. Nie będzie jakichś spektakularnych wyników dziś, bo po prostu nie ma na to warunków i to nie jest podłączone tak, jak to powinno być podłączone. Ale ciepło idzie. Ewidentnie czuć ciepło. Przed chwilą oglądałem, no jakąś godzinę temu może, oglądałem filmy na kanale wspomnianego kolegi Marcin Marcin. Także Marcinie, ja mam taką propozycję, ja ci to nie pocztą, no, kurierem. Dobra, niech samochód przejedzie. O, mało głowy mu nie wykręciło, jak patrzał. Kurierem spakuję to i mam taki zamiar tobie wysłać, o ile oczywiście chcesz, bo jeżeli nie, no to <laughs> nie będę na siłę tego tobie wysyłał. Odnośnie tam taką złożyłeś propozycję, że latem moglibyśmy coś zorganizować, jakiś razem wypad, czy cokolwiek, bo to nie musi być koniecznie wypad. Cokolwiek. To ja jestem oczywiście jak najbardziej za. Możemy się jakoś umówić i coś zorganizować, ale to jeszcze trochę czasu do lata. Zimą jak na razie, <laughs> no zima się już chyli ku końcowi, ale ty wiesz, że ja nie lubię zimy, także na razie Pozostanie chyba tobie w tym okresie samotnie nagrywać jakiekolwiek materiały, ale wiosną czy latem to jak najbardziej jestem za. I na pewno po prostu się, jak to się mówi, zgadamy i coś wykręcimy, a przy okazji nakręcimy. Dobrze, także pozdrawiam Marcina, zapraszam wszystkich widzów mojego kanału. No część to ja wiem, że ogląda i bardzo dobrze, bardzo mnie to cieszy. A tych, co nie oglądają, to zachęcam na wizytę u Marcina. A ty, Marcinie, się odnieś, co myślisz o tym pomyśle z tym kolektorem. Cześć.